Witam Cię, kochanie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zaobserwujesz. I tak jak widzisz, zapytamy sobie, co idzie do Twojego życia. Tak jak widzimy, mamy Asa Monet. A As Monet to jest karta największej obfitości, nowych początków, materialnych możliwości. A to oznacza, że w Twoim życiu nadchodzi okres stabilności finansowej, ale także nowej drogi zawodowej, ponieważ As Monet zwiastuje również nowe projekty, które mają potencjał na długotrwały sukces. To są także szanse na rozwój materialny, ale i duchowy. Szóstka kielichów w skarbie mówi, że wróci do ciebie ktoś z przeszłości. Może to być osoba, może to być jakaś relacja, jakaś sytuacja, jakieś wspomnienie, które ponownie otworzy drzwi do emocjonalnej harmonii w twoim życiu. Karta ta często wskazuje na powroty lub ponowne spotkania, więc szykuj się na kogoś z przeszłości. As buław to karta pasji, nowych początków, inspiracji, co oznacza, że nadchodzi w Twoim życiu nowa energia. Taka, która może Cię motywować do działania, do rozwijania swoich pasji, do realizowania swoich marzeń, skarbie. As buław to także zaproszenie do działania. Może pojawić się okazja, aby podjąć odważne kroki w kierunku swoich celów. A koło fortuny, skarbie, mówi, że to wszystko będzie w obrębie Twojego przeznaczenia. Że Ty już zamówiłaś swoje życzenia, a teraz będzie Ci to dostarczane. Oznacza to, że wkrótce w Twoim życiu nastąpią bardzo istotne zmiany, takie, które będą miały wpływ na Twoją całą przyszłość. Karta ta mówi, że nadchodzący okres to czas, w którym zdarzy się coś, co odmieni całe Twoje życie. Buziaki, skarbie.